Chill room. Można się wyspać po imprezie dzisiaj. W końcu już 10:00, ileż będziemy spać?
I tak nie śpimy od 7:00.
Dobrze, ale ja bym chciała sobie pochillować jeszcze.
Ale nie od 7:00 nie śpimy. Mamo, zabierz mnie stąd.
Głośniej!
Jedziesz do mnie?
A czy ja wyglądam na kogoś, kto jest w stanie prowadzić samochód?
Nie, mama moja po nas przyjedzie.
No i jak wrócę stamtąd?
Autobusem. <laughs>
No.
No to odwiozę cię później.
No ale po co mam do ciebie jechać?
Tu buczą.
Jak ja nie stoję na nogach.
Ale tu buczą!
Co mówisz? Bo nie słyszę, bo buczą, wiesz?
No to ja wezmę cię do ciebie i u mnie pogadamy.
Nie chce mi się.